Czcigodny księże arcybiskupie, nasz metropolito, jako pasterz tej parafii w imieniu swoim, moich współpracowników, księdza prałata Jerzego oraz wszystkich naszych parafian i gości, witam w naszej parafialnej świątyni. Dziś pragniemy z naszym księdzem arcybiskupem Przemyskim złożyć podziękowanie Panu Bogu za odnowiony ołtarz główny z obrazami Matki Bożej i Pani Zręcińskiej i świętego Stanisława Biskupa, patrona naszej parafii, oraz za odnowione tabernakulum i polichromię absydy. To wielkie dzieło mogło zostać zrealizowane dzięki ofiarności naszych parafian, którzy składali i składają co miesiąc ofiary na ten cel. Bez ich ofiarności dziś nie byłoby tej uroczystości. Ekscelencjo, proszę o modlitwę w intencji naszej parafii oraz o błogosławieństwo Boże dla tych, którzy przyczynili się i przyczyniają do odnowienia i upiększania naszej świątyni.
Boże w Trójcy Świętej jedyny, którego miłosierdzie jest bez miary, a skarb dobroci niewyczerpany. Dzięki czynimy Twojemu ojcowskiemu majestatowi za udzielone nam dary. Nieustannie błagamy Twoją dobroć, abyś nie opuszczał i przygotował do wiecznej nagrody wiernych, których modlitwy wysłuchałeś. Dziękujemy, Panie, za odnowiony ołtarz główny z obrazami Pani Zręcińskiej i świętego Stanisława Biskupa, patrona parafii Zręcin. Składamy podziękowanie za odnowione tabernakulum i polichromię absydy Kościoła. Przyjmij, Panie, jak wonne kadzidło nasze modlitwy i strzeż od wszelkich przeciwności wiernych, którzy tutaj będą się gromadzić, prosząc o potrzebne łaski. Boże, Ty nie dopuszczasz, aby ktokolwiek z ufających Tobie był nad miarę doświadczany, lecz łaskawie wysłuchujesz modlitw. Składamy Ci dzięki za spełnienie naszych próśb i pokornie błagamy, aby Twoja łaska zachowała nas od wszelkich niebezpieczeństw. Przez Chrystusa, Pana naszego. Matko Boża, Pani Zręcińska, Święty Józefie, patronie Kościoła, Święty Stanisławie, biskupie i męczenniku, patronie i parafii naszej, módl się za nami. Bóg zapłać za ten trud, za te wszystkie wysiłki, które sprawiają, że odkryliśmy na nowo piękno tego pięknego obrazu i tego pięknego ołtarza. Bardzo dziękuję wszystkim parafianom, wszystkim ludziom dobrej woli, o których ksiądz proboszcz mówił. Dziękuję przede wszystkim księdzu proboszczowi, że Spokojnie, cierpliwie, ale nieustępliwie stara się, żeby ten kościół był rzeczywiście, odzyskał swoją piękność, bo jest piękny i trzeba ciągle wydobywać z niego to, co wieki, czasy, czy historia nieco przypruszyć by chciała. Trzeba, żebyśmy przywracali ten blask. Ja myślę, że ten odnowiony ołtarz jest niezwykłym symbolem naszego serca, które odnawiamy, ilekroć wznosimy myśl do Boga, przepraszamy za nasze grzechy, oczyszczamy się w spowiedzi, czy jednoczymy z Chrystusem w Komunii Świętej. Niech więc będzie to nasze dzisiejsze spotkanie także tą radością, że Adwent daje nam okazję zbliżenia się do Boga, oczyszczenia, spotkania głębszego z Nim na drogach naszej wiary. A zatem podziękujmy Panu Bogu, odmawiając te nasze modlitwy i włączając nasze intencje, tę radość naszego dzisiejszego spotkania z tego zewnętrznego sukcesu, który jest jednak wyrazem wnętrza, wyrazem naszej wiary. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy przez dobre uczynki przygotowali się na spotkanie przychodzącego Chrystusa, a w dniu sądu, zaliczeni do Jego wybranych, mogli posiąść Królestwo Niebieskie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czcigodni bracia kapłani, drodzy młodzi przyjaciele, bracia i siostry. Pierwsza niedziela Adwentu to początek roku kościelnego i początek roku duszpasterskiego. W tym roku chcemy rozpocząć rok, który jest zatytułowany troską napiętnowany, naznaczony, animowany troską o zachowanie czy o odkrycie komunii z Bogiem. Ten program duszpasterski przez 3 lata będzie opracowywany. Komunia z Bogiem, komunia z Kościołem i komunia z bliźnimi. Komunia, czyli taki rodzaj jedności, zjednoczenia, jaki przeżywamy w czasie Eucharystii, w czasie przystępowania do Komunii Świętej. Po soborze, po ostatnim soborze, Kościół bardzo chętnie posługuje się tym terminem. To jest niejako nową treść. Chce papież każdorazowy, nawiązując do tej komunii, nadać relacji naszej Wewnętrznej w Kościele, między nami, ale też i z Panem Bogiem. Że powinniśmy głębiej się przejąć tym rodzajem jedności, który czyni, że Jezus i my w Najświętszej Eucharystii, w Komunii Świętej jesteśmy jedno. Jeśli przeżywamy prawdziwie z wiarą Jego obecność i wiemy, że przyszedł nas nakarmić, przychodzi nas przemienić w siebie, to wtedy ta nasza relacja staje się właśnie komunią. Nie tak dawno w wydawnictwie Fronda wydano książkę, dosyć taką okazałych rozmiarów, książkę pod tytułem Prorok, autorstwa znanego bardzo i popularnego publicysty i teologa Neuhausa, Amerykanina, który co prawda zmarł w zeszłym roku, ale był to konwertyta nawrócony z protestantyzmu, człowiek, który odkrył Chrystusa w Kościele katolickim, bardzo gorliwie potem do śmierci pracował. Tam opisuje taką rzecz, że obserwując życie, widzi, że na przykład w niektórych krajach rozwijają się sekty. Katolicy odeszli do sekt. Mając prawdę, głębię, mając sakramenty, mając możliwość odrodzenia się wewnętrznego, nieustannego przez spowiedź, przez Komunię Świętą, obecność Jezusa, odchodzą do sekt. Dlaczego? Zwłaszcza obserwował w Ameryce Łacińskiej, że to już dziesiątki milionów. Zaczął z tymi ludźmi rozmawiać i później stwierdza tam w tej książce, mówi, że ludzie ci szukali właśnie tego osobistego, osobowego kontaktu z Bogiem, z Jezusem. Odeszli, bo Go nie znaleźli, bo w niewłaściwy sposób przyjęli wiarę. I trzeba właśnie tego wysiłku, żebym ja spotkał Jezusa. Bo przez wiarę tak mocną, że wiem, że On ma mi coś do powiedzenia, że ja mam Mu wiele do powiedzenia, że z Nim chcę iść przez moje życie. Może ktoś powie, że to niełatwa droga, ale za chwilę się stanie coś przez ten gest włożenia rąk, namaszczenia, że Duch Święty wkroczy w życie tych młodych ludzi, tak jak wkroczył w naszym chrzcie i bierzmowaniu, że my nie jesteśmy sami. Apostołowie też mieli trudności, jak Pan Jezus im mówił, przekazywał im swoją naukę, mówił o potrzebie dawania świadectwa, o potrzebie życia według wiary, o zachowywaniu przykazań. Mówili, to niemożliwe, żeby nie pożądać żony bliźniego.
Żeby zachować czystość przedmałżeńsko czy w małżeństwie. To niemożliwe, żeby uczciwość zachować. Pan Jezus mówił, to co niemożliwe u ludzi jest możliwe u Boga. Oni zapominali. On mówi, ja wam przypomnę, Duch Święty, gdy przyjdzie, wam przypomni wszystko, wyjaśni wam. Jeśli zechcecie się otworzyć, otrzymacie wielką pomoc, ale musicie z niej korzystać. Dzisiaj słyszeliśmy przed chwilą, jak święty Paweł Efezjan pouczył. To było przed chwilą przeczytane, więc właśnie, że Bóg naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, czyli Bóg i Ojciec Jezusa i Jezus, Syn Boży, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. To, że poznajemy Ducha Świętego, że poznajemy Jezusa, że przyznajemy Go, że przyjmujemy Go jako Zbawiciela, to nie jest tylko nasza zasługa, ani naszych rodziców, ale to jest zasługa, że Duch Święty otworzył nasze serce. Może sobie nie zdajemy z tego sprawy, ale tak jest. Wielu ludzi słucha tych samych kazań, czyta Pismo Święte, karty przewraca. Jeden przyjmuje i zaciekawia się, widzi swoje miejsce w tej relacji z Jezusem, z Bogiem, a drugi się nudzi i liczy, kiedy to ja wreszcie będę mógł się wyzwolić i odejść, dać sobie spokój z tym wszystkim. I odchodzą. Życzę, żebyście, drodzy młodzi przyjaciele, odkryli możliwość rozwoju wiary, radości, szczęścia na tej drodze współpracy z Duchem Świętym, pokonywania siebie, umierania staremu człowiekowi, złych myśli, złych uczynków, złych pragnień, złych czynów. I żebyście mogli, i żebyśmy my wszyscy mogli przez ten adwent odkrywać wartość sakramentu bierzmowania, gdzie Duch Święty staje się najbliższym przyjacielem człowieka. Amen.
Za chwilę jeszcze poproszę księdza arcybiskupa, kapłanów oraz widzę również naszego pana głównego konserwatora z żoną, aby wpisali się pod specjalnym pismem, który zostanie zachowany, zamurowany w ołtarzu za kilka dni, aby kiedyś, jak nasze pokolenie przyjdzie, następne, żeby również wiedzieli, co się tutaj w tych latach działo i czegośmy tu dokonali. Umieścimy ten dokument za kilka dni w specjalnej tubie i on będzie zamurowany w naszym ołtarzu, a drugi Jak już będzie skserowany, zostanie w archiwum parafialnym.
Szkoda, że nie widzicie, nie możecie być bliżej, żeby zobaczyć to piękno tego ołtarza i tej apsydy, kawałek dopiero to jest tak na dobry początek albo na pokusę, żeby potem dalej iść z odnowieniem kościoła, który już w tej apsydzie rzeczywiście pokazuje, że kiedyś też bardzo się troszczyli i to pewne piękno ci poprzednicy nasi zostawili. A więc bardzo się cieszę, że mogliśmy dzisiaj przeżyć w tę pierwszą niedzielę Adwentu właśnie tę uroczystość. Muszę powiedzieć, że też jestem zbudowany zręcińskimi i chyba szczepanowieckimi parafianami, że nikt nie wyszedł, że są cały czas i nikt nie wyszedł. Gratuluję, że to poczucie jedności w Zręcinie jest. Niech łaska Boża i błogosławieństwo będzie z wami w tym okresie Adwentu i w czasie świąt Bożego Narodzenia, rodzinnych, radosnych. Pamiętajcie przy Wigilii o tych, których nie ma przy waszych stołach, żeby im życzenia złożyć, żeby przy spotkaniu zapytać, czy zbliżyli się do Pana Boga, czy się nie oddalają, a codziennie modlić się za siebie wzajemnie, bo to jest wielka siła naszego Kościoła i naszej wiary. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.